Podczas przerwy wakacyjnej przy Zespole Szkół numer jeden w Przysietnicy powstanie oczyszczalnia ścieków, niezbędna dla potrzeb tej placówki. Wartość tej inwestycji wyniesie ponad dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Do momentu rozbudowy szkoły w, lat, w roku dwa tysiące czternastym, kiedy zostało rozbudowane obiekt o trzy nowe segmenty, problem gospodarki ściekowej rozwiązywał przepływowy osadnik gnilny typu szambo. W momencie, kiedy szkoła została rozbudowana, w sumie trzykrotnie zwierzy-, zwiększyła swoją kubaturę i powierzchnię użytkową, wzrosło też liczb-, wzrosła też liczba użytkowników, bo powstało stoosobowe przedszkole, gimnazjum. Takie rozwiązanie problemu trzeba było po prostu wymyślić coś nowego. E, uzyskano stosowne pozwolenia, wyłoniono wykonawcę i będziemy tutaj, e, budowali oczyszczalnię ścieków dla zespołu szkół numer jeden w Przysietnicy. Generalnie rzecz biorąc, zakres projektu obejmuje budowę i montaż w tym miejscu, e, oczyszczalni ścieków, e, biologiczno-mechanicznej o przepustowości czternastu metrów sześciennych na dobę wraz z budową przepompowni, kanału tłocznego ścieków surowych i kanału wylotowego ścieków oczyszczalnych, e, do potoku Sietnica. W tym momencie wykonawca, e, zamówił już, e, podstawowy komponent, czyli monobul, o którym znaj-, znajdują się wszystkie urządzenia oczyszczalni. E, I zasadniczo prace wszystkie zostaną wykonane w, w okresie wakacyjnym, natomiast sam rozruch, e, oczyszczalni i uzyskanie efektu ekologicznego planowany jest termin do piętnastego października.
Oczyszczalnia stanowi kontynuację budowy sfinansowanego ze środków unijnych kompleksu oświatowego, mieszczącego przedszkole, szkołę podstawową, gimnazjum, atrium oraz segment gastronomiczny. W dwa tysiące dwunastym roku w Zespole Szkół numer jeden w Przysietnicy odbyła się wojewódzka inauguracja roku szkolnego.